Siemaneczko, siemaneczko, na dzisiejszym odcinku vlogowym daily odcinek, a tak, dobra, daily odcinek, nie wiem który, bo nagrywam na zapas.
O.
E, tak czy siak, idziemy teraz do Maxia. Jest godzina poniedziałek. E, idziemy do Maxia.
Czemu mieli
<laughs> Idziemy do Maxia zobaczyć jego nowy monitor, jak to pivot, tak?
Nie, nie, nie.
Pivot? Czyli się obraca, tak.
H P, H P.
H P, tak, H P, jak mój komputer. E, tak czy siak idziemy właśnie, no, muchy mnie atakują. Yy, pamiętajcie, że streamy są zawsze na zi zo dwa, bo tam Oskarek na przykład czasami pije z Cypusiem coś, nie? Już, już, dobra, dobra, już, już. Widzowie, plany się zmieniają. <laughs> Idziemy do mnie. <laughs> Bardzo dobrze. Idziemy grać w Mortala. Yy, no i tyle w sumie. Idziemy dalej i widzimy się już na miejscu, w miejscu. Tak.
Nawet, nawet bez procesora już by poszło.
Ja lubię mój komputer, bo na nim można jajecznicę zrobić.
Co to jest?
Mi zawsze, mi zawsze przypalona wychodzi.
Co to jest? Wyłącz go już.
Lubię taką. Twarde.
Jaki łajzłoście!
O, mikro, mikro Joker, no.
O tym grałem, no. Ej, ja się zapomniałem o tym.
<laughs>
Za, serio, zapomniałem. Bo wyłączyłem tą aplikację.
Czemu my gramy z Patrykiem?
No, Patryk był.
Aha, siedzi tam.
<laughs>
Co?
Widzowie, tą firmę znam. O kurde, leci drugi.
No co jest?
<laughs> O, zobaczcie, monitor H P. U Maxia, tu jest pionowy.
Tak.
Philips telewizor. A tu jest ten nowy.
Odpalimy Valoranta na chwilę.
Pokaż widzom, jakie słuchawki dostał. O, ja pokażę.
Co jest? A, skawki.
Gratisowe słuchawy do monitora. Ja do karty graficznej nic.
O, możesz sobie, nie wiem, poruszać.
Ja do karty graficznej nic nie dostałem.
No, tak się rusza, góra, dół też.
O góra.
Obraca, już nie będę obracać teraz, bo się znowu wykrzaczy.
No bo już, <laughs> już obracał.
Mogę sobie, wiesz, na przykład E
E, to ja siadam, daj mi tutaj siąść, ja gram teraz.
No, możesz sobie przetestować.
O, jak zawsze, te same problemy co u mnie.
No i zobacz, czy wszystko działa. O, tu mam wyciszanie mikrofonu, widzisz?
A to, a to jest, a to jest ile hercy?
sto sześćdziesiąt pięć.
Uuu.
Tu mogę sobie wyciszyć. dwa K jest i H D R ma.
A ja nie grałem na takim.
O, widzisz, zobaczysz.
O jakim fotel masz wygodny. <clears throat> To nagrywaj, masz.
No, Markus, czekaj. Wstań na chwilę, wstań na chwilę. Się wytnie najwyżej. No już, już.
No halo!
Weź sobie strzelnicę weź. Albo, albo jakiś tu.
Nie, ja gram teraz. Ojej, co za D P I w ogóle.
No jak chcesz, to sobie zwiększ.
Fatalnie.
No zwiększ sobie, no. Już dobrze?
O, no.
Jezus.
Gramy de-, szybko mówię.
A deathmatch włącz.
Deathmatch. O, dawaj słuchawkę.
Żebyś zobaczył, czy jak się to strzela.
Ładne. Świecą się H P. Ja mam komputer z H P.
Hm. Są git nawet, nie są złe jakieś.
Jakby... Ty, ale odgłuszają, nic nie słyszę.
No, mikrofon i pa. Tu masz przycisk, nie? Odciszasz się i przyciszasz.
No, ale nic nie słychać w ogóle, odciszam strasznie. Moje to tak nie robią.
A słychać grę?
Nie.
A teraz?
O, no.
To przyciszę ci trochę.
Widzę, ona jakbym pilotował samolot.
Tak.
To jest kino Lafa. <laughs> Kryzen. Gramy. Ale ładniejszy, no już widać od razu, że ładniejszy jest ten cały ten.
To jest dwa K. Z Brimstone. Słyszałem, że dziś Brimstone trafił.
Ale, ej, ale super, no.
No, no czuły ty. Weź tak delikatnie myszką poruszaj na przykład. A tak delikatnie, delikatnie tak, delikatnie.
Ej, no. No jest płynnie, co?
Klikasz. Jest dwa K, nie? <laughs> Co, sako się drze. To jest zatrzymam na chwilę. Już.
Nie, no jest.
<laughs>
Nie jest płynnie, ciul. A co, gram tu sam z Omenem?
A, ja musiałem się przyzwyczaić, bo na początku to ginąłem od razu. A tych, tych, nie? Ty, nikt jeszcze nikogo nie zabił w tej grze. A nie, bo to jest rozgrzewka, nieważne.
Nie śmiejcie się ze mnie. Nie śmiejcie się. <clears throat> Dobra, to była roz... To była rozgrzewka, widzowie. Poczekajcie, ja wam już się tutaj pokażę, jak się gra, prawdziwy gameplay. Patrzcie teraz, widzę, to jest... Uwaga, uwaga, patrzcie to. Koniec. Atak!
Co ty chyba awkujesz? Ten, Jezu, kampisz. O, ale widać różnicę, nie? Pomiędzy sześćdziesięcioma.
Szukali mnie.
No widać, nie? To jest dwa i pół razy więcej.
No ja, no lepiej, nie? Ładnie wszystko.
No, o, czekaj, czekaj, ci włączyłem. Jakby co, to nic się nie zmieniło, Paweł.
Płynniej.
Dobra, to starczy może na razie tego strzelania.
Nie, jeszcze czekaj, snajperka.
Dobra, dobra, to zasnajpię jeszcze. Ech.
No wiesz, jak na, na innym monitorze trzeba było się przyzwyczaić po prostu, nie?
No.
Czułość też inna. No właśnie. <laughs> Dlatego ja ze snajpy małą czułością.
Ale jestem dziadem. Ale jestem dziadem! Nie, nie, trzeba się przyzwyczaić, serio, to, bo to jest inna rozgrywka w ogóle.
No. Ech. Czekaj, a daj na chwilę ze snajpy mi strzeli. Weź tylko ekran nagrywaj. No tylko stań, no, no. Weź tylko ekran nagrywaj. Pokaż tą snajpę. Tylko ja se...
<laughs> O, sły słyszę coś, słyszę coś.
Tylko ja se zmienię czułość trochę.
Widzowie, już mogę mówić normalnie.
Czekaj, czułość muszę zmienić. O, teraz jest git.
<laughs> Tak jakbym grał pierwszy raz w Valoranta.
Okej. No to wiesz. To, to jeszcze, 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 jeszcze jedna.
<laughs> Nie trafił specjalnie, żeby nie było, że zabił stojącego.
Dobra, ostatnia, ostatnia. Idzie, idzie, idzie. Ostatni, ostatni kill, ostatni kill musi być.
A ile on ma ten cali?
Co?
Cali ma.
dwadzieścia siedem.
Ja mam chyba mniejszy, nie?
No, chyba. Nie wiem, czy nie masz dwadzieścia cztery. Czy dwadzieścia cztery masz, no. Gdzie to poleciało? Dobra, starczy. Jeszcze wyłącz na razie grę. Jak w sensie, tylko przewinę trochę, bo tu tak o.
A ten to...
Na, te, na telefonie będzie średnio widać, ale tu widać, nie?
No tu widać na żywo jest naprawdę ładnie.
Jak te telewizory na wystawach, nie?
Mm.
O, widzisz.
U. Nie, ładnie, nie?
No, patrz. Widać, widać.
No, na, na, telefon nie odwzoruje to, co widać na żywo, nie?
Przynajmniej na miód poczekaj. No nie, na miód poczekaj, bo miód będzie.
U.
H D R to chyba w przestrzeń taką generuje, ale poczekaj, bo dalej nie widziałem za bardzo. Nie no, widać, widać. Co jeszcze będzie? Czekaj.
Mm. Linki.
No takie po prostu przejście. Nie no, widać, widać. A jeszcze jakiś inny test? Zobaczę szybko. Co to jest?
Nie.
Mm. Rozjaśniony.
To nie widać tak bardzo.
No, tutaj.
A nie, to już widać bardziej. Ale tak... O, tu już widać. Tu, tu, to widać, tak dobrze. Nie, tak gorzej coś.
No.
Jakby rozma... Albo mi się wydaje już. To już dobrze widać. A tak dziwnie, wyostrzenie strasznie. Ale to ładnie wygląda.
No, jak na moim telewizorze. <laughs>
To ładnie wygląda akurat.
Tulipunek. Mój kot.
I tak to nic nie zmienia, nie? Ale wiesz.
Eh.
Ech.
To Oskarek jak coś tylko.
No ładne, ładne, nie? No, dobra. Git, no ruszę.
Tapeta się rusza!
No patrz.
<laughs>
No to jest za piętnaście złotych masz. Unreal Engine. Ty, Jezu, wallpaper.
Patrzcie.
Możesz to na przykład zmienić na tym. O, na przykład na takie. Co mi pokazywałeś?
Lola.
Jaką grę?
<laughs> Lola.
Ech.
Dobra, idziemy.
No. Czekaj, pokażę ci jeszcze bujanie się. No ale to już wiesz, możesz.